Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w 18. odcinku z kariery AC Milanu w FIFA 21 na PS5. W dzisiejszym odcinku już naprawdę gramy końcówkę sezonu pierwszego epizodu z Milanem, czyli będzie 18, 19, na 20 skończymy pierwszy sezon. I tak, póki co mamy 73 punkty w tabeli. Inter jest na pierwszym, jesteśmy na drugim. Jeżeli chodzi o nasz atak, zdecydowanie najlepszy dzięki w sumie Rebiciowi i Leao. Jeżeli chodzi o stracone bramki, no to to jest fragment, gdzie ten zespół tak de facto leżał w pierwszej części sezonu. Ale dobra, wystarczy tego gadania. Możemy już przejść do pierwszego meczu. Pierwszy mecz będzie z Parmą, a następnie będziemy grać z Fiorentiną. Obydwa mecze z tego co widzę na wyjeździe. Więc dobra, przechodzimy w takim razie do meczu z Parmą. Patrząc na ich skład, Graziano Pelle nie jest w 100% wypoczęty, tak samo Cyprien. Mają Alvesa w środku obrony, Pezzelle też, Kuczkę i w sumie to tyle. Możemy przechodzić do symulacji, no i zobaczymy, jak ten mecz się zacznie. A teraz AC Milan w ataku, Kessie, jest Leao i jest to pierwsza bramka w tym meczu. Szybki początek, 9. minuta i już prowadzimy. No i jest druga bramka, Brahim tym razem. Bardzo ładny gol, przynajmniej tak wygląda w symulacji. To jest dopiero 16 minuta. No i tym razem my tracimy bramkę Inglese, Roberto Inglese 2-1. Nie mogliśmy nawet wyjść z własnej połowy. No i teraz akcja dla Parmy. No i co jest z naszym zespołem? Parma to jest chyba jedyny zespół, przeciwko któremu nie umiemy grać. No i teraz mecz zaczyna się od początku. Patrzcie, ile jest miejsca po środku. Czy możecie wybić tą piłkę z pola karnego?
Otóż nie.
Orsolini. Do Rebicia, no i Rebić, tak jest, daje nam prowadzenie w 86 minucie meczu. No i w końcu, w końcu coś się udało. To jest ostatnia akcja, jeżeli teraz stracimy bramkę, no to jest po naszym zwycięstwie, po naszych 3 punktach. Sędzia i tak już powinien zakończyć to spotkanie, no i właśnie to robi. To dosłownie, jak to powiedziałem, 3-2 wygrywamy rzutem na taśmę. Mało brakowało, no ale udaje się. Dobra, więc robimy sobie teraz szybko konferencję prasową. Patrząc na wyniki ostatnich meczów, Inter znowu wygrał, więc nadal ta przewaga ich jest 6-punktowa.
I pierwsze pytanie będzie z odcinka numer 16 od lodówki.pl.
Hai qualche obiettivo per questa stagione di Champions League?
Jeżeli wyjdziemy z grupy, będę zadowolony, no bo to będzie pierwszy sezon, gdzie Milan wraca do Ligi Mistrzów od chyba 6 czy 7 lat. To i tak już jest coś, z czego jesteśmy zadowoleni. Kolejne pytanie będzie od Olka.
Se Gigi Donnarumma lascerà il club, comprerai Bartek Drągowski o Mike Maignan?
Chcę Drągowskiego jako rezerwowego bramkarza, to na pewno. Jeżeli Gigi Donnarumma odejdzie z Milanu, no to wtedy będziemy patrzeć może nawet na Drągowskiego jako podstawowego bramkarza i wtedy sprowadzenie innego bramkarza jako rezerwowego, no bo nie widzę Tatarusanu jako rezerwowego bramkarza. I drugie pytanie.
In quali posizioni vuoi cercare rinforzi nella finestra estiva?
Zdecydowanie chciałbym ściągnąć jednego skrzydłowego, może jeszcze też napastnika, ewentualnie na pewno zawodnik, którym będę się interesował, to Antony. On jest skrzydłowym Ajaxu, ale chciałbym go też ściągnąć na zasadzie napastnika. Dobra, więc dzięki za konferencję prasową. Możecie pisać komentarze, pytania do następnych odcinków. Im więcej mam tych pytań, tym więcej mam do wyboru, a jeżeli nie będzie żadnych pytań, no to po prostu nie będzie konferencji prasowej. Dobra, jesteśmy już przy kolejnym meczu w tym odcinku i będzie to ostatni. Gramy przeciwko Fiorentinie, ale patrząc tak na ich skład, on nie jest aż taki zły. Kokorin, Vlahović na ataku, Ribery na jednym skrzydle, Callejon na drugim. To jest naprawdę solidny zespół. Więc dobra, w takim razie zaczynamy mecz. Oczywiście legendarny poziom. No i po raz kolejny mam nadzieję na 3 punkty. I tracimy piłkę. Jest teraz pole karne, Tonali, dobra szansa. Jest Hauge, ale Drągowski po raz kolejny, świetna interwencja. No i pierwsza bramka Leao z rzutu rożnego. 1-0 w 22 minucie meczu. Piękna piłka do Leao, Zaniolo, no i Leao strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Jest tam Rabat, Vlahović bardzo dobrze Donnarumma. Ej, co tam się stało? Dobrze, że Donnarumma złapał tą piłkę, no bo FIFA miała moment spazu. Jest i Zaniolo. Zaniolo do Leao. Leao do Rebicia. Ale Rebić nie jest w stanie wykończyć tej akcji. Rebić. Rebić z dystansu, ale tylko boczna siatka.
A i teraz groźna sytuacja, Kokorin miał bardzo dużo miejsca. Jest Leao po raz kolejny. Leao do Rebicia. No i to będzie bramka niestety na 2-1. W tej sytuacji, tak jak Fiorentina wyszła z kontrą, niestety nie miałem zbyt dużo do powiedzenia. Bennacer kończy ten mecz. 75. minuta meczu. Bennacer wchodzi pięknie w pole karne i strzela swoją pierwszą bramkę po powrocie z kontuzji. Piłka na Rebicia. Rebić wyskakuje, ale strzela ponad bramką z główki. Można wyjść z kolejną akcją. Teraz Orsolini. Znajdzie Rebicia. Rebić myślałem, że czekał zbyt długo, no ale jest jego 30. bramka w tym sezonie. Więc od razu idzie się cieszyć z fanami Fiorentiny. No i tym razem sędzia kończy spotkanie, więc wygrywamy z Fiorentiną na wyjeździe 4-1. Dużo lepszy mecz niż z Parmą, więc jestem zadowolony. Kolejne 3 punkty i miejmy nadzieję, że Inter się potknął. No i nie, Inter też wygrał swój kolejny mecz. No ale my nadal jesteśmy 6 punktów za Interem. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, żeby zostawić też subskrypcję, jeżeli dalej jej nie zostawiliście. Ja się widzę z wami w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!